I można by powiedzieć sobie, no dobra, no tu jest trzysta pięćdziesiąt, tam jest jakieś siedemset niecałe, dokładnie, przepraszam, siedemset sześćdziesiąt zaakceptowanych do tego, żeby mieć pobyt na, w, na nasz, w naszych ośrodkach do spraw cudzoziemców. Wielkie rzeczy, o co ci chodzi, no nawet te cztery tysiące, które siedzą sobie po białoruskiej stronie, co cię to boli? A no boli mnie przede wszystkim to, że rząd PiSu wtedy schował ogon między nogi i stwierdził, że nie będzie nas, zwykłych ludzi, informował o tym, jaka jest skala problemu, o tym, że to ja sam musiałem te informacje wyszukiwać parę miesięcy później, a tak naprawdę informacje najbardziej cenne, jeśli chodzi o skalę tego, jak wyglądały te, te korowody, jak wyglądało to przejście ludzi przez polską granicę nielegalnie po stronie białoruskiej, a później przejście przez polską granicę nielegalnie ponownie, na przykład na terenie Niemiec, te cyfry podają nam dopiero Niemcy. Niemcy podali bowiem, że w samym październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a tak naprawdę w czasie niecałych trzech pierwszych tygodni tego miesiąca, od pierwszego do dziewiętnastego października, na ich terenie niemiecka policja i niemiecka Straż Graniczna zatrzymała w sumie trzy tysiące sto czterech ludzi, którzy przeszli na teren Niemiec z terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Jeśli podsumujemy sobie dane z całego października, nie tylko z tych trzech pierwszych tygodni, to mówimy już nie o trzech tysiącach stu czterech ludziach, ale o ponad pięciu tysiącach. Prawie pięć tysięcy trzysta osób tylko w październiku roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego przekroczyło tę granicę niemiecką, przemieszczając się z terytorium Polski.